Na wybrzeżach Morza Adriatyckiego i Jońskiego położone jest niewielkie państwo – Republika Albanii. Powierzchnia kraju wynosi dwadzieścia osiem tysięcy kilometrów kwadratowych, a liczba ludności nie przekracza trzech milionów osób. Na terytorium tego małego państwa znajduje się około dwustu tysięcy bunkrów wojskowych. Wszystkie zostały zbudowane w latach sześćdziesiątych i siedemdziesiątych dwudziestego wieku, jednak nigdy nie zostały użyte zgodnie z przeznaczeniem. Obecnie prawie wszystkie bunkry są opuszczone, a mieszkańcy nie wiedzą, co z nimi zrobić. Ich demontaż kosztowałby prawie tyle samo, co ich budowa. Te martwe betonowe grzyby, które porastają całą Albanię, są niemym świadectwem paranoi dyktatora Envera Hoxhy, jednego z najbardziej absurdalnych epizodów w historii tego kraju. Enver Hoxha urodził się na początku dwudziestego wieku w miasteczku Gjirokastra, które wówczas należało do Imperium Osmańskiego. Jego ojciec był handlarzem tkanin. Enver Hoxha dobrze się uczył i po ukończeniu szkoły otrzymał nawet państwowe stypendium na studia we Francji, na Wydziale Nauk Przyrodniczych Uniwersytetu w Montpellier. Jednak dość szybko odebrano mu stypendium i młody człowiek studiów nie ukończył. Jak głosi oficjalna biografia, w tym czasie Enver Hoxha zainteresował się ideami socjalizmu, a nauki przyrodnicze zeszły na dalszy plan. Krążyły jednak plotki, że młodzieniec po prostu oddał się alkoholowi i kobietom, a studia zaniedbał. Nie przeszkodziło mu to jednak dobrze opanować język francuski i turecki oraz przeczytać dzieła Marksa, Engelsa, Lenina i Stalina. W połowie lat trzydziestych Hoxha wrócił do rodzinnej Albanii i zaczął uczyć języka francuskiego. Nauczycielem jednak był krótko. W tym czasie Albanię zajęli włoscy faszyści. Hoxha odmówił współpracy z okupantami i stracił posadę. Wówczas młody nauczyciel zszedł do podziemia i aktywnie zaangażował się w walkę z włoskimi okupantami. Otworzył również sklep tytoniowy, który stał się miejscem spotkań komunistów. Doskonaląc swoje zdolności oratorskie, bez trudu wszedł do kierownictwa Albańskiej Partii Komunistycznej założonej w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym. Kilka lat później Albańczykom udało się wyzwolić kraj spod okupacji. W nowym rządzie Hoxha został premierem, ministrem spraw zagranicznych oraz naczelnym dowódcą sił zbrojnych. Na początku swojej kariery Enver Hoxha zręcznie lawirował w polityce zagranicznej i potrafił zaprzyjaźnić się jednocześnie z jugosłowiańskim przywódcą Josipem Broz Tito oraz sowieckim wodzem Józefem Stalinem. Jednak w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym Jugosławia demonstracyjnie opuściła blok socjalistyczny.
W związku z tym trzeba było wybrać sobie nowego sojusznika, Związek Radziecki uosabiany przez Józefa Stalina. W podziękowaniu za wierność Związek Radziecki hojnie obdarował Albanię. dwieście milionów dolarów przeznaczono na rozwój techniczny i infrastrukturalny. Z Moskwy do Tirany wysyłano żywność, maszyny, sprzęt, lekarstwa, a także najlepszych specjalistów, geologów, lekarzy i wykładowców, aby wesprzeć rozwój bratniego kraju socjalistycznego. Hoxha ogłosił, że Albania pójdzie drogą Z S R R. Czeka ją industrializacja, kolektywizacja i kulturowe przekształcenie narodów. Enver Hoxha był najlepszym uczniem i naśladowcą Stalina. W Albanii wznoszono pomniki sowieckiego przywódcy. Duże miasto Kuczowa zostało przemianowane na Stalin. Imię Stalina nadano także kombinatowi tekstylnemu, fabryce samochodów i traktorów, uniwersytetowi w stolicy, kilku szkołom oraz dziesiątkom albańskich ulic. Trudno się dziwić, przecież wszystkie te zakłady zostały zbudowane za pieniądze Związku Radzieckiego. Nawet monety, którymi Albańczycy płacili w sklepach, zostały wybite w mennicy leningradzkiej. Przyjaźń ze Związkiem Radzieckim zakończyła się po śmierci Józefa Wissarionowicza. Stosunki z Nikitą Chruszczowem nie układały się Hodży od samego początku. A po dwudziestym zjeździe K P Z R, na którym potępiono kult jednostki Stalina, przyjaźń radziecko-albańska definitywnie dobiegła końca. W roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim Albania wystąpiła z Rady Wzajemnej Pomocy Gospodarczej, a następnie ogłosiła, że nie zamierza spłacać Moskwie swoich długów. Nie oznaczało to jednak końca stalinizmu. Kiedy w marcu roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego zmarł Stalin, Hoxha zebrał mieszkańców Tirany na największym placu stolicy, tam gdzie znajdował się pomnik Stalina, i poprosił ich, aby uklękli i złożyli przysięgę wiecznej wierności i wdzięczności złożoną z dwóch tysięcy słów wobec swojego ukochanego ojca i wielkiego wyzwoliciela. Po tym rytuale nastąpiło czternaście dni żałoby narodowej, dłużej niż w samym Związku Radzieckim. W ten sposób stalinizm przybyły z Związku Radzieckiego szybko odrodził się w Albanii. Tyle że tam otrzymał nową nazwę. Reżim Hodży był w istocie wierną kopią reżimu Stalina. Albania była pomniejszoną wersją Związku Radzieckiego, przy czym poziom represji wcale nie był niższy. Podobnie jak Stalin, Hoxha wyznawał ateizm i to w jeszcze bardziej agresywnej formie. Podczas gdy w Związku Radzieckim wolność wyznania istniała przynajmniej formalnie, w Albanii za potajemne odprawianie obrzędów religijnych groziła kara śmierci. Artykuł pięćdziesiąty piąty Konstytucji Albanii z roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego Zakazywał tworzenia jakichkolwiek organizacji o charakterze religijnym, działalności religijnej oraz propagandy religijnej. W latach sześćdziesiątych Albania ogłosiła się państwem ateistycznym. Wszystkie kościoły i meczety zostały zamknięte. Część budynków przekształcono w kina i magazyny, ale większość obiektów została po prostu zniszczona. Duchowni zostali poddani represjom. Znany jest przypadek, kiedy księdza skazano na śmierć tylko dlatego, że w domu jednej z par małżeńskich odprawił w tajemnicy chrzest. Zakazane były nawet brody. Noszenie brody zostało uznane za przejaw religijności i było całkowicie zabronione. Hodżyzm negatywnie odnosił się do postępu naukowo-technicznego. Do roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego Albania pozostawała w tyle za innymi krajami bloku socjalistycznego o czterdzieści lat, nie wspominając już o krajach zachodnich. Absurd całej sytuacji pogłębia fakt, że w Albanii wideomagnetofony i prywatne samochody były uznawane za przedmioty burżuazyjnego luksusu. Były zakazane, nieprodukowane i nieobsługiwane. Podczas gdy w innych krajach socjalistycznych były one masowo produkowane i stopniowo stawały się częścią codziennego życia. Choć wciąż były to towary deficytowe, w Albanii ich obecność była surowo zabroniona. Hodżyzm wyróżniał się również szczególną wrogością wobec współczesnej kultury. Jazz, rock, a nawet dżinsy były w Albanii zakazane jako narzędzia obcego wpływu. W tamtym czasie władze intensywnie promowały także teorię iliryjską o pochodzeniu Albańczyków, podkreślając ich etniczną wyjątkowość. Ponadto w okresie hodżyzmu Albańczyków zmuszano do prowadzenia skrajnie ascetycznego trybu życia. Wszelkie próby poprawy codziennego bytu były postrzegane jako burżuazyjne fanaberie. W innych aspektach hodżyzm wiernie kopiował stalinowską politykę wewnętrzną. Procesy polityczne, czystki w szeregach partii, manię szpiegowską, wrogów ludu oraz pozasądowe egzekucje przeciwników politycznych. Wszelkie próby polepszenia codziennych warunków bytowych były postrzegane jako burżuazyjne wpływy. Procesy polityczne, czystki w szeregach partyjnych, manię szpiegowską, wrogów ludu i pozasądowe zabójstwa przeciwników władzy. Za przestępstwa przeciwko państwu odpowiedzialność mogły ponosić nawet dzieci, począwszy od dwunastego roku życia. W Albanii z powodzeniem zbudowano własny łagier dla więźniów. Za represje, aresztowania i tortury odpowiadała służba specjalna Sigurimi, odpowiednik sowieckiego N K W D. Pod względem brutalności tortur stosowanych w celu wymuszenia zeznań od wrogów ludu, albańska służba specjalna nie ustępowała sowieckim odpowiednikom, a nawet je przewyższała.
Gdy tylko Hoxha doszedł do władzy w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym, zrozumiał, że chce kontrolować wszystkie procesy w kraju. Potrzebna mu była własna służba specjalna. W tym samym roku powołano specjalne ministerstwo. Składało się z pięciu tysięcy elitarnych żołnierzy i nosiło nazwę Dyrektoriat Bezpieczeństwa Wewnętrznego, czyli po prostu Sigurimi. Ta struktura zajmowała się absolutnie wszystkim. Od wywiadu i kontrwywiadu po czystki partyjne i masowe represje. Ponieważ dyktator inspirował się ideami Stalina, jego służba została wzorowana na N K W D. Od samego początku Sigurimi zaczęło wykonywać egzekucje. Pierwszymi ofiarami byli wojskowi zbrodniarze i kolaboranci. Potem przyszła kolej na przeciwników komunizmu. Represjami osobiście kierował szef służby, Koci Dzodze. Z inicjatywy Hodży najwyższe kierownictwo partii zorganizowało publiczne procesy sądowe, o czym ogłoszono we wszystkich mediach. W ten sposób rząd dawał do zrozumienia, że każdego zdrajcę spotka kara śmierci. Zdrajcą mógł być również ktoś, kto próbował uciec za granicę, by uniknąć radości komunizmu. Ruch Narodowy, organizacja Balli Kombëtar, która wypowiedziała wojnę nowemu reżimowi, został szybko zduszony. Sigurimi przewyższało inne służby nie tylko liczebnością, ale też wyposażeniem. Już kilka lat później miało trzydzieści tysięcy ludzi, nie licząc informatorów. Żołnierze tej formacji tłumili protesty o dowolnej skali. Do roku tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego udało im się powstrzymać ponad dziesięć antykomunistycznych marszów i zamknąć tyle samo podziemnych grup. Kiedy narastał konflikt między Albanią a Jugosławią, represje dotknęły wszystkich komunistów sympatyzujących z Tito. Wśród albańskich komunistów Tito cieszył się dużym autorytetem. Ale Enver Hoxha nie mógł znieść tak niebezpiecznego konkurenta. Od roku tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego każdego, kto mógł wzbudzać podejrzenie sympatii do Tito, poddawano brutalnym działaniom. Członkowie Sigurimi wdzierali się do domów i aresztowali całe rodziny. Czystki dotknęły również Komitet Centralny. Niemal połowa jego członków została zatrzymana wraz z trzydziestoma dwoma ministrami. Również sam szef Sigurimi, Koci Dzodze, został osądzony i natychmiast powieszony. Jeśli do niedawna można było prowadzić własne życie, już w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym nic nie działo się bez wiedzy służb. Kajdanki zakładano nawet za najmniejsze podejrzenia. Łącznie w więzieniach i obozach podczas rządów Hodży przebywało ponad sto tysięcy osób. Stracono ponad sześć tysięcy, ile osób zaginęło, pozostaje do dziś nieznane. W niektórych celach więziennych przebywało po trzydzieści osób. Każdemu więźniowi przydzielano mniej niż pięćset gram chleba dziennie, czasem sałatę.
Z odzieży jedynie lekką kurtkę jesienną. Do tego więźniów torturowano. Jeden z księży wspominał, z wszystkich tortur najgorszy był prąd elektryczny. Wkładali do uszu stare przewody telefoniczne. To była najokrutniejsza męka, jaką kiedykolwiek musiałem znieść. Innym zadaniem Sigurimi było podsłuchiwanie. Agenci wkraczali do domów niewiarygodnych obywateli i instalowali nasłuchy. Nie tylko w telefonach, lampach czy meblach, lecz nawet w obuwiu. Oprócz sprzętu podsłuchowego Sigurimi miał tysiące informatorów, werbowanych różnie, przez pieniądze lub groźby. Społeczeństwo żyło w ciągłym strachu, ponieważ wrogiem ludu mógł zostać każdy, i to z dowolnego powodu. Zresztą zastraszenie obywateli nie było trudne. W całym kraju działał tylko jeden oficjalny kanał telewizyjny. Telewizja przekonywała ludzi, że wrogowie socjalizmu są wszędzie, otaczają Albanię wrogim pierścieniem. Wszyscy obywatele kraju od osiemnastego do pięćdziesiątego szóstego roku życia, w tym kobiety, zobowiązani byli do uczestnictwa w kursach przygotowania wojskowego. Maniakalna obsesja dyktatora na punkcie poszukiwania wrogów doprowadziła do tego, że zamienił Albanię w jeden wielki schron przeciwbombowy. Jedną z obsesyjnych idei Envera Hoxhy była budowa betonowych bunkrów na wypadek ataku wroga. Powstawały one na terenie całej Albanii, głównie na wybrzeżu oraz wzdłuż granic z Grecją i Jugosławią, ale także w miastach, parkach i innych pozornie przypadkowych miejscach. Ten paranoiczny projekt pochłonął nie tylko większość produktu krajowego brutto kraju, ale również życie wielu robotników, którzy najczęściej byli przymusowo zatrudniani. Architekt bunkrów, Józef Zagali, został ostatecznie wysłany do obozu pracy podczas jednej z regularnych czystek przeprowadzanych przez Hoxhę. Istnieje legenda, według której po zbudowaniu pierwszego bunkra Hoxha zamknął architekta w środku i oddał strzał z czołgu, aby sprawdzić wytrzymałość konstrukcji. Bunkier przetrwał próbę, a śmiertelnie przerażony konstruktor otrzymał od dyktatora nagrodę. Przez długie lata paranoi zdrowie dyktatora poważnie się pogorszyło. Na początku lat osiemdziesiątych dyktator miał już ponad siedemdziesiąt lat. Hoxha fizycznie nie był w stanie kierować krajem, ale bał się przekazać władzę komukolwiek. Ufał jedynie swojej żonie Nedżmije. Była członkinią Komitetu Centralnego Albańskiej Partii Pracy i dyrektorką Instytutu Badań nad Marksizmem-Leninizmem. Ta instytucja naukowa, mimo swojej nazwy, przez trzydzieści lat zajmowała się tworzeniem nowej światowej ideologii – hodżyzmu. Żona we wszystkim wspierała słabnącego męża, chociaż, jak się później okazało, potajemnie, bez jego wiedzy, uzgodniła kandydaturę następcy Envera.
W roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim stary dyktator przeszedł zawał i udar mózgu. Formalnie pozostał głową państwa, ale faktycznie wycofał się z życia politycznego. A dwa lata później zmarł z powodu wylewu krwi do mózgu. W Albanii ogłoszono żałobę narodową. Przez dziewięć dni tłumy ludzi przychodziły, by pożegnać się ze swoim przywódcą. Domy, w których mieszkał, przekształcano w muzea. Po rządach Envera Hoxhy pozostały bieda, ruina i sto siedemdziesiąt trzy tysiące trzysta siedemdziesiąt jeden bunkrów. Ale do tej pory ani jeden z nich nie został wykorzystany. Po upadku reżimu Albańczykom pozwolono demontować bunkry na własną rękę, ale tylko na własny koszt. Oczywiście większość ludzi nie kwapi się do ich usuwania, próbując znaleźć dla nich jakiekolwiek zastosowanie. Służą jako schronienie dla zwierząt, małe sklepiki, dzieci się w nich bawią, a bezdomni nocują. Pięciopiętrowy bunkier, w którym w razie wojny nuklearnej miał się schronić przywódca z najbliższym otoczeniem, w nowej epoce został przekształcony w muzeum historyczne i galerię sztuki Bunkart. Dawny bunkier Ministerstwa Spraw Wewnętrznych przekształcono w Bunkart dwa. Mieści się tam ekspozycja poświęcona historii sił porządkowych, w tym tajnej policji Sigurimi. W jednej z sal projektor wyświetla kroniki sprzed trzydziestu lat. Starcia demonstrantów z policją, rozpędzanie tłumów armatkami wodnymi, obalenie pomnika Envera Hoxhy. Szczególną popularnością wśród turystów cieszy się toaleta przeznaczona dla wodza. Najwyraźniej idee komunistyczne przenikały całe życie albańskiego dyktatora, ponieważ nawet sedes w jego bunkrze był pomalowany na czerwono.